Tak! Widać ląd! Tom! Dopłynęliśmy! Patrz, jak nas witają!
Przecież to nie dla nas.
Właśnie, że dla nas.
Wujek po nas nie przyjedzie.
No to go poszukamy.
Co?
Mamy jego adres.
Kalifornia jest parę tysięcy kilometrów stąd.
Pojedziemy pociągiem.
Poznajcie rodzeństwo
Dzieci, odjazd jest za pięć minut.
Nasza okazja.
To sieroty.
Tak jak my.
i ich nowego przyjaciela,
On nie umie mówić?
Wszystko widać na twarzy.
To był śmiech? Chyba mnie polubiłeś, co nie?
Przepraszam.
Przeklęty smarkacz. Z którym wyruszą w wielką podróż, by odnaleźć nowy dom.
Chodźmy je pogłaskać tylko przez chwilę.
Nie. Czy ty kompletnie zwariowałaś? Nie! Pociąg! Mówiłem ci, że to idiotyczny pomysł, Mary.
Już nic gorszego nie może się stać, prawda?
Nikt nam nie podskoczy. Porywamy ten pociąg. Tu się kończy wasza podróż.
Nie ważcie się drgnąć.
No chodź, chodź! Tak łatwo mnie nie złapiesz.
Nie, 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 nie! Tylko nie zielone!
A co z zielonymi nie tak?
Chyba ich nie zjadłaś, prawda?
O, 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 o. O, o. Poznaj rezolutną Mary i jej brata Toma i przekonaj się, że każdy może zostać bohaterem.
Zapraszamy do kin.
Kasia
I Jacek z zespołu Kwiat Jabłoni.
My super nas kochać!
Dlaczego mówisz tak powoli i dziwacznie?
Dzielna banda i tajemnica zaginionego wujka. Tylko w kinach od trzydziestego pierwszego stycznia.